No dzień dobry, dzień dobry. Ja jestem Ola i witam na moim kanale. Ja sama od ponad roku mieszkam w Korei, gdzie totalnie się zakochałam w tym kraju, przyjechałam tutaj spontanicznie. Słuchajcie, zanim wyjdziemy na dwór, dzisiaj trochę krótkie Q and A. Pokażę Wam trochę rzeczy, które ostatnio kupiłam. Z racji tego, że to jest YouTube i mogę trochę dłużej nagrywać, to mam kilka polecajek i rzeczy, jak przyjeżdżacie do Korei, musicie koniecznie kupić. Więc trochę dzisiaj takich zakupowych rzeczy. I zaraz wyjdziemy, pokażę Wam też polecajki albo co ja używam, bo, bo trochę tego mam. Więc jak siedzicie w koreańskiej pielęgnacji e, i nie tylko, i chcecie jakieś koreańskie tipy, co kupić nieoczywistego, to czekajcie ze mną. I słuchajcie, jeszcze trochę podpowiadam na pytania, bo ostatnio na Insta, gdzie bardzo dziękuję, wrzucaliście mi pytania, jakie chcecie, żebym odpowiedziała, takie Q and A. Obserwują mnie na TikToku i na YouTube, i na Insta. Właśnie możecie pisać, jeżeli ktoś stricte obserwuje mnie tylko na YouTube, będę bardzo wdzięczna. Bo nie wiem, czy opowiadać swoją historię, ale ogólnie zwiedziłam trzydzieści cztery kraje. Sama zdecydowałam się zamieszkać w Seulu. Zobaczcie, jak tutaj się żyje, jak to jest. No i tak żyję w takim hostelu, co widać. Więc nie mam r-, mieszkania tour, bo, <laughs> bo to jest łóżko. Po prostu. No, więc to tyle. A jak chcecie całą moją historię, to dajcie znać w, w komentarzu. No i też w ogóle mam wizę na ten moment H jeden, o której wszystko opisałam na TikToku, ale jeżeli właśnie chcecie, to dajcie znać, to też tutaj opiszę. I ostatnio było fajne pytanie na Insta. Dlaczego przed sklepami, przed barami, kawiarniami są często butelki po winie? Puste. To jest nieoczywiste, bo sama musiałam trochę pokminić i jeszcze posprawdzać, ale ogólnie pierwsze to jest wystrój, bo wtedy widać, że na przykład oni mają takie bogate, takie drogie, wiecie, wina, co nie? Bo często, wiecie, zamawiacie tylko lampkę wina, no i to są na przykład ekskluzywne wina, wiecie, importowane z Europy, czyli wiadomo, że już są takie, wiecie, lepsze. Drugi, mniej oczywisty jest też taki, że szkło wyrzuca się tutaj chyba raz na tydzień, coś takiego. To nie jest tak, że codziennie, wiecie, przyjeżdża śmieciarka na, na szkło, więc oni, żeby czekać, żeby zamiast magazynować je, wiecie, gdzieś tam, to po prostu układają na zewnątrz, żebyście też sobie popatrzyli. A po tygodniu one są wywalane, ale oczywiście te lepsze butelki nadal są zostawiane, żebyście wy widzieli, że u, tutaj się pije na przykład takie drogie wino. No i trzecia rzecz to jest po prostu taka dekoracja, taki styl, taki vibe. Mm, no, to tyle. I jak macie więcej pytań, to dawajcie znać. A teraz co, dobra, pokażę Wam kilka rzeczy nieoczywistych z Korei, które warto sobie przywieźć. Po pierwsze, słuchajcie, ja jak mnie obserwujecie albo jak nie, to miałam ogromny trądzik, ogromny. No i głównie wyleczyłam to właśnie skincarem koreańskim i dietą, bo mieszkam tutaj rok i stan mojej cery polepszył się zdecydowanie, a mimo, że w Korei, w Polsce używam całej masy, wiecie, kosmetyków i dermatologów, no i bla, bla, bla. Ale ogólnie y, dieta Mimo że jem tutaj trochę gorzej, to jem bardzo duże ilości kimchi codziennie, plus probiotyki. I pokażę Wam teraz, co używam. Dobra, słuchajcie, to są dwie rzeczy, y, takie nieoczywiste. To są dwie rzeczy, które ja totalnie używam od ponad roku i zmieniły totalnie stan mojej skóry i w ogóle jelit. Po pierwsze to jest Lactofit. Zawsze każdej koleżance polecam to przywieźć. Wszystkim to mówię. Lactofit. Oni powinni w ogóle to wprowadzić do Europy. To będzie hit. To są probiotyki. Em, te żółte są podstawowe. Jedna dziennie, w ogóle są bardzo dobre, więc na przykład ja czasem przywożę też mojej siostrze, która tak średnio lubi suplementy, ale są naprawdę smaczne. Po prostu bierzecie to um, albo przed y, śniadaniem, albo na koniec dnia, po ciężkim posiłku. Ja zawsze biorę na koniec dnia. Dla mnie to się sprawdza najlepiej. Y, I są naprawdę dobre. One mają też różne kolory, w zależności od tego, na co szukacie. Wiecie, niektóre są, mają z biotyną, niektóre są po prostu szczególnie dla mężczyzn przeznaczone, a te żółte są dla wszystkich, takie najbardziej basicowe. Ja powiem Wam, że ostatnio byłam za pięćdziesiąt sztuk takich, bo jedna dziennie, zapłaciłam trzydzieści złotych. No, więc jakoś, czy to jakoś coś, coś koło tego. I druga rzecz, mniej oczywista, to jest kombucha. I wiem, ogólnie kombucha w Europie, w Polsce, no to jest ten taki grzyb, wiecie, i pijecie sobie te napoje i to jest dobre. Tutaj kombucha jest zupełnie inna, bo kombucha wygląda tak. To jest taki proszek, tak naprawdę to trochę smakuje, to nie ma tak dużo, wiecie, tych probiotyków, ale dla mnie to jest takie lepszy ryc niż nic i powiem Wam, że to jest naprawdę pyszne. W ogóle Jungkook nawet to pije, tylko jego ulubiony smak jest z tej samej firmy, tylko że cytrynowa. Ja mam całą masę tego. Ja to od roku piję i proszę, mam brzoskwiniową, mam jogurtowa kombucha. Dziwne, ale jest dobra. E, mam Green Plump, koreańska śliwka. Tu mam jeszcze kolejne winogronko i powiem Wam, że jedna dziennie, tu jeszcze jest imbirowa, jedno dziennie do y, wielkiego bidonu i też spoko, mi się to sprawdza. Więc oni też to piją, to są też probiotyki, nie są to najwyższej jakości probiotyki. Więc jeżeli nie macie problemów jakichś żołądkowych, to, to nie musicie brać tych dwóch rzeczy, ale to jest taki zdrowy napój, po prostu zdrowy napój, więc jak nie potraficie pić, nie wiem, pustej wody, samej wody, to fajnie sobie też takie coś wsypać i, i tyle. Więc ja to bardzo polecam, szczególnie dwie rzeczy. Dalej, z nieoczywistych polecajek. Słuchajcie, zbliża się zima. Zima w Korei jest bardzo suchą porą, jest okropnie zimną porą, bo jednak jest to górzysty teren tutaj niedaleko Seulu, więc to powietrze jest naprawdę bardzo takie mocne, rześkie. I co ratuje mnie każdej zimy i uważam, że to jest totalny must. Słuchajcie, bo w Polsce też to jest coś podobnego. Możemy dostać w Polsce takie ogrzewacze. Takie wiecie, yy, wielorazowe ogrzewacze, potem sobie to gotujecie i, i macie, co nie? No i ja w Korei też to szukałam, bo nigdzie nie mogłam tego znaleźć. A nie ma takich wielorazowych, są takie jednorazówki. I ogólnie jestem trochę sceptycznie nastawiona, ale nie potrafię znaleźć. Jak ktoś ma w ogóle tip, gdzie znajdę takie wielorazowe, to dajcie znać. Ale w Korei są takie bardzo popularne, właśnie takie jednorazowe. Tak to wygląda.
E, dostaniecie to w każdym sklepie. W każdym sklepie, już teraz zaczęło się, jest koniec listopada i jest to wszędzie. Tak to wygląda. Za, szczególnie jakoś to kosztuje tak y, tysiąc wonów, mniej więcej. Ja kupuję to w Daiso. Za piętnaście sztuk płacę pięć tysięcy wonów, czyli niecałe dwanaście złotych. I to jest tak, że po prostu otwieracie to i y, po prostu nic więcej nie robicie i to zaczyna Wam grzać do dwunastu godzin i serio, każdy, każdy Koreańczyk to nosi. Każdy. I oni trzymają w jednej łapie Ice Americano i w drugiej to. I więc to totalny must, tylko trzeba uważać, bo naprawdę y, potrafi być bardzo gorące. Zależy też od marki. W ogóle kupiłam tą ostatnio i jest taka średnio. Mam inną ulubioną, więc też Wam dam znaka na, na TikToku, którą polecam. Y, no, dobra, dalej. Jeżeli nosicie soczewki, to w Korei musicie się w nie zaopatrzyć. Must. To była pierwsza rzecz, jaką kupiłam w Korei. Nie, druga. Pierwsza był skincare, ale... Znowu dokupiłam sobie rzeczy, więc mam od razu paragon, specjalnie zostawiłam i dam Wam znaka, ile co kosztowało. Słuchajcie, jeżeli nie pamiętacie, jaką macie wadę, tak jak ja na przykład, bierzecie swoje okulary i oni wiadomo Wam od razu sprawdzają, nie? Które oko, co i jak. No i tak, proszę bardzo. Ja kupiłam jakieś sobie nie najtańsze, bo no po prostu. Już tak. Ym, dobra, i tak. Miesięczne, proszę, to są dwa opakowania. W każdym jest po sześć, czyli to jest na pół roku. No, na pół roku y, macie soczewki, jedne i drugie. I do tego macie cztery butelki. Cztery. I jeszcze pojemniczki na soczewki, chyba też trzy dostałam, coś takiego. Oni to wrzucają na okrągło, yy, dorzucają. I teraz tak. Ja za to zapłaciłam sześćdziesiąt cztery tysiące won. No to razy dwa pięćdziesiąt to jakieś sto osiemdziesiąt złotych. sto osiemdziesiąt złotych za pół roku soczewek miesięcznych. Yy, wydaje mi się, że to jest dobra cena. Możecie mi dać znać w komentarzu, ile kosztuje teraz w Polsce. A, jeszcze jest tax refund. Ja nie mam, bo jestem na tej wizie H jeden, bo właśnie tutaj nie mogę mieć wtedy tax refunda, ale wy możecie, więc bierzecie to na lotnisko i sobie wymieniacie na kasiorę. No, więc za sto osiemdziesiąt złotych pół roku soczewek mam, miesięczne i są git, ale są też tańsze, tylko po prostu chciałam jakoś wypróbować, mówię dobra, bo była jakaś promka czy coś takiego i była niewielka różnica, więc mówię, dobra, zaszaleję. Więc naprawdę mega polecam. W ogóle na przykład okulary możecie sobie wyrobić w ciągu pół godziny. Często w sklepach jest też tak po prostu, że wybieracie sobie soczewki i oni Wam robią tak na miejscu. W pół godziny macie okulary gotowe. I koszt okularów najtańszych, jak widziałam, jest y, to stówka, coś takiego. Guys, wady życia w hostelu. Właśnie wylałam kawę, więc musiałam zastopować nasze pogadanki, wybaczcie. No i co, wypadłam z rytmu, zbieram się i wychodzimy zaraz na miasto. Pokażę Wam, jak dzisiaj wygląda Seul, jaka jest pogoda.
No, więc widzimy się za momencik. Proszę bardzo, mili Państwo, taka dzisiaj pogoda. Pięknie, zimno, chociaż yy, słuchajcie, było dzisiaj czternaście stopni, ale ja się dopiero tak zebrałam, zanim pranie zrobiłam niespodziewanie, no to, to trochę minęło. Zobaczcie, już są święta. Już święta są, słyszałam, no, no wiadomo, że w Polsce jeszcze nie, to już święta na całego. Proszę, jak pięknie. I to jest w ogóle niedaleko Hongdae. Tutaj była kiedyś yy, linia kolejowa. I teraz zrobiony jest parczek taki mały, jest przyjemnie, wokół są knajpy. Najczęściej sprzedają po prostu piwo i pizzę, wiecie. Tam są te owocki. O, o, o. Permission czy jakoś tak? Proszę. Właśnie słuchajcie, niespodziewanie, no z racji tego, że e, oblałam sobie łóżko, musiałam zmienić plany, więc zamiast Songsu, zamiast Anguk, właśnie nigdy was jeszcze nie zabrałam na Anguk. E, na live'ie byliśmy, ale nie na YouTubie, więc wybaczcie, zabiorę też was. A teraz no niespodziewanie muszę wracać y, z racji tego, że muszę wracać za jakąś godzinkę do domu. Pomyślałam, że przejdę się niedaleko Hongdae i niedaleko może pójdę po owocki na Mangwon, ponieważ jakoś będę siedemnasta, osiemnasta, to już powinno być trochę przecenione. No, więc zobaczę, co tam mają i, i tyle. A dzisiaj właśnie było czternaście stopni, teraz jest już około pięciu, więc naprawdę temperatura bardzo się zmienia. W nocy znowu ma być na minusie, więc też trzeba uważać, chociaż właśnie mówiłam, że tutaj ta pogoda w nocy, jakby wiecie, te, te wahania temperatur są bardzo duże, no i ta odczuwalna jest tutaj dużo niższa najczęściej, ale zobaczcie w ogóle, jak są piękne kolorki. Proszę bardzo, moi mili Państwo. No, no i tak wygląda to dzisiaj. Oczywiście wszyscy piją jak kawę, to y, zimną, możecie też zobaczyć, bo babeczka przede mną też marznie, ale zimna ice americano musi być. I też widać, że każdy jest ubrany po prostu inaczej i ja też nigdy to nie, tego nie ogarniam, szczególnie jak takie dziewczyny są. Jest na przykład odczuwalne jest, słuchajcie, minus pięć stopni. Minus pięć w zimę, jak bum cyk cyk, muszę wam to nagrać w tym roku. A babeczki w krótkich, wiecie, spodenkach albo w mini spódniczkach i kurtka, puchówka. I co z tego one rajstop nie noszą i dosłownie jest tak zimno i marzną, ale chociaż wyglądają cute. No ale cóż, o, a tam pani w ogóle ma wyrąbane i idzie z parasolką od słońca, bo nie założyła kremu S P F zapewne. Yy, tak, bo tutaj, słuchajcie, krem S P F jest brany bardzo poważnie, wiecie, sunscreen, yy, no. Yy, łazienki publiczne na każdym kroku. Właśnie o ten ludek jest symbolem, yy, o ten, o, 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 yy, Red Road, proszę, on jest tutaj symbolem Hondy tak naprawdę. I dużo możecie znaleźć łazienek publicznych, o takie symbole to właśnie tutaj są publiczne, o, proszę bardzo, publiczne łazienki. Tutaj mamy od razu metro, tam jest Mapogu, bo to jest cała taka dzielnica, Hongdae to jest tylko mały wyrywek, a Mapogu to jest taki, no właśnie, proszę bardzo, i ja mieszkam też tutaj niedaleko.
Więc to jest cała jakby taka... Jezu, jak to nazwać? Tak jak, o wiem, tak jak no u nas są dzielnice w, po prostu w Warszawie, no to czy, czy w innym, innym mieście, to tak samo tutaj. Hongdae należy do dzielnicy Mapo-gu. Już za niecały miesiąc przylatuję do Polski i kurde, jeszcze nie wierzę. Trochę mnie nie było, ale jakoś to bardzo szybko minęło. Nie wierzę, że byłam ostatni raz jakieś siedem osiem miesięcy temu w Polsce. Proszę, jesień się powolutku kończy. Już czuć zimę, słuchajcie. Już w Korei jest zima, także proszę płaszcze mm, ubierać i w ogóle nosić. No i co, e, niedługo już, znaczy tutaj święta już są na całego. Ja jeszcze nie kupiłam wszystkich prezentów świątecznych. Ja kupuję z dużym wyprzedzeniem, ale takie ostatnie zakupy robię już w takim klimacie, wiecie, świątecznym. A w ogóle widziałam, że w tym tygodniu mm, ma być pop-up Skims Kim Kardashian. I bardzo się cieszę. To jest droga marka, wiem, ale jestem jej ciekawa, bo w Polsce chyba jej nie ma, czy jest? Napiszcie mi. Ale no w każdym razie ja nie widziałam od nich y, ciuchów, w ogóle rzeczy. I w ogóle teraz przed świętami to będzie cała masa różnych e, pop-upów, wiecie, na prezenty. Ale co ciekawe, jeszcze w ogóle o świętach powinnam więcej powiedzieć, bo ogólnie święta tutaj to jest czas dla par. To nie jest czas rodzinny, więc kupuje się prezenty, ale tylko dla par. Wiecie, partnerzy sobie kupują i spędza się ten czas z tortem, pięknym tortem. Więcej opowiem o tym w grudniu, um, ale jest to inny czas, chociaż jest ten vibe jest świąteczny. Jest świąteczny. Proszę bardzo, jak bardzo bezpiecznie jest w Korei. Proszę bardzo. Tutaj ktoś zostawił walizki. Później, później po nie wrócą, norma. No, no i co, kochani, i to by było na tyle. Gdzie muszę iść? Tamtędy chodźcie. Lecę na Mangun Market, no niespodziewanie. Dzisiaj mój dzień jest dniem prania. Nienawidzę prać, a odkąd mieszkam sama, jeszcze wiecie, w hostelu i nie mam tak dużo swoich rzeczy, no to wiadomo, że muszę prać ciągle. Piękne są zachody słońca, słuchajcie, na jesień, najpiękniejsze. A na Hongdae co możecie znaleźć? Oprócz całej masy turystów, mm, tak naprawdę kluby to już jak pewnie widzieliście, to jest tylko jedna uliczka. K-pop, sklepy K-popów są. Też trochę mnie osób pytało, czy są sklepy anime, więc od razu mówię, no jak się tak chodzi, nie za bardzo widzę te sklepy, na pewno są jakieś, ale no wiadomo, że nie jest to tak znane jak, nie wiem, w Tokio na Akihabarze. Bo no ten K-pop tutaj się ma bardzo dobrze i oni zarabiają mega dużo hajsu właśnie z tego K-popu, bo teraz jest szczególnie hype na to, więc nie otwiera się tak szczególnie jakoś dużo tych sklepów z anime, no a właśnie no bardzo tutaj rządzi K-pop, szczególnie w tych mega turystycznych dzielnicach, tak naprawdę mega, a tu już trochę zalążek tych tortów świątecznych, ale nie patrzcie, bo pokażę Wam wszystkie marki z tortami, jak chcecie, już bardziej grudnia. A tutaj co? No już gołe drzewa, słuchajcie. E, koniec, koniec praktycznie jesieni, ale zimny wiatr jest tragiczny, nie wiem, czy w ogóle mnie słychać. E, no, no i to tyle by było. Bardzo dziękuję za obecność. Proszę subskrybować, lajkować, komentować.
Jak youtuberka prawdziwa mówię, Boże jedyny, co się ze mną dzieje. Ashley Quinn, Queen na koniec Wam pokażę. To jest naj, najlepszy w ogóle bufet za chyba sześćdziesiąt złotych, niecałe, za pięćdziesiąt złotych. Jecie nielimitowanie przez trzy godziny. Wszystko tam jest, tam jest wszystko. Kiedyś Was zabiorę, jak chcecie. Dajcie mi znać, czy chcecie, bo ja uwielbiam ten bufet. Jezu, on jest przecudowny. E, dobra, to tyle na dzisiaj. Mogłam gadać o Korei i gadać, ale wystarczy tego dobrego. Nie chcę Was zanudzać, moi mili Państwo. Buziaki, całuski, żegnam Was z chłodnego już Hongdae. Pa!